Cześć, to Yellowshark i po tym filmie na pewno już lecę od razu do Kenii. Sam nie wiem, jak ten film zacząć, ja nie mam żadnego skryptu, bo po prostu na takie filmy trudno zrobić jakiś sensowny skrypt. Będę po prostu gadał i później to wszystko zmontuję ten głos, więc sorry, jeżeli ten film jest dosyć chaotyczny. Ogólnie wiedzielibyście o tym, gdybyście byli na moim Discordzie, link w opisie. A więc tak, jeżeli jesteście przegrywami życiowymi i nie macie żadnych znajomych w prawdziwym życiu, a tylko siedzicie na internecie, oto jeden prosty sposób, jak to wszystko naprawić.
Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you.
Żyjemy w społeczeństwie. Jest to dosyć trudny dla mnie film, dlatego zaczynam od mówienia, że jadę do Kenii, ponieważ wiem, że mój kanał obserwuje moja rodzina, część mojej rodziny. Osoby z mojej klasy też tam od czasu do czasu zaglądają, patrzą, co ja tam odpierdalam w tym internecie. Więc trudno tak po prostu wyjąć wszystko z mózgu, co mi się tam odpierdala i wyłożyć na stół. Ale myślę, że trzeba o tym pogadać, bo za mało osób o tym gada. Kwestia jest taka, że obecnie nie mam żadnych przyjaciół w prawdziwym życiu. Mam znajomych, trochę ich jest, nawet dosyć dobrych, ale nie mam żadnych przyjaciół. Jeżeli na przykład chciałbym sobie wyjść na miasto, coś porobić, nie mam pierwszej osoby, do której od razu bym powiedział, żeby ze mną poszła. Nie mam praktycznie nikogo, ponieważ prawie wszystkie moje znajomości są w internecie. Nie oznacza to, że zawsze byłem przegrywem, że tak powiem, ale po prostu życie idzie dalej. Ludzie się rozchodzą, chodzą do innych szkół, zaczynają mieć własne życie. Trudniej nawiązywać kontakt. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, zwłaszcza jak ja mam kurwa 17 lat, co ty niby wiesz, człowieku, ty w nogach śpisz. Ale no. I tak przyszło mi do głowy, że nieposiadanie znajomych w prawdziwym życiu, a posiadanie, że tak powiem, dużo znajomych w internecie, nie jest w ogóle niczym złym. To nie jest nic złego.
Nie jesteś przegrywem, jeżeli nie masz żadnych znajomych w prawdziwym świecie. Nieważne, jak bardzo inni ludzie chcą ci to wmówić w głowę. Wiesz dlaczego? Ponieważ jakby nie ty decydujesz, kim jesteś, nie ty decydujesz, gdzie się urodziłeś, urodziłaś, nie ty decydujesz, w jakim małym społeczeństwie jesteś. Możesz starać się upodobadniać? Upodobadniać? Nie wiem, może. Możesz starać się być jak najbardziej podobną osobą do większości dookoła ciebie. Ale nie będziesz z tym szczęśliwy. Nie będziesz. Ponieważ kwestia jest taka, że to nie jesteś ty. Oczywiście, jeżeli akurat pasujesz idealnie w tą całą społeczność małą, tam w twojej okolicy, to będziesz sobą i wiesz, ciesz się. Ale jakby nie patrzeć, każdy jest inny. Nieważne, jak ktoś jest do ciebie podobny, każdy jest chociaż minimalnie inny. Więc trudno znaleźć w prawdziwym życiu chociaż garstkę znajomych większą niż, nie wiem, 2-3 osoby, które naprawdę... z którymi czułbyś się dobrze, a oni z tobą. Tak cały czas, non-stop. Zawsze jak spędzacie czas. Trudno się dostosować po prostu, co ja chcę powiedzieć. Z drugiej strony w internecie mamy całą gromadę ludzi. Każdy jest dostępny, co nie? I o ile nie da się znaleźć idealnej osoby, ponieważ to jest nierealne, to można znaleźć bardzo duże grono znajomych, o których się dba, o których się myśli, trzyma się za nich kciuki. To jest naprawdę ciężki film dla mnie. Ja tutaj robię jakieś 10-minutowe przerwy i ja rozmyślam, co ja tu mam powiedzieć naprawdę. W sensie zmiana samego siebie, tak, żeby się dopasować do innych ludzi, nie jest dobra. To nie jest pod żadnym pozorem dobre, ani zdrowe, ani jakiekolwiek. To jest największa krzywda, jaką można sobie samemu wyrządzić. Albo przynajmniej jedna z największych, wiadomo. Ponieważ ty jesteś po prostu sobą. Nie jesteś kimś innym. I nie staraj się być kimś innym. Jesteś sobą. Nieważne, jak może ci się wydawać, że jesteś bezużyteczny i że nie masz żadnego znaczenia w tym świecie, jeżeli umrzesz, to dla każdego będzie lepiej, to bądź sobą. Ponieważ na pewno znajdzie się wiele osób, dla których jesteś jedną z bardziej wartościowych osób w ich życiu.
Wiem, że zabrzmi to dosyć jak na jakąś bajkę Disneya czy coś, ale nieważne jak jesteśmy niedoskonali, musimy trzymać się razem. Każdy jest niedoskonały, nawet te osoby, które idealnie wpasowały się, że tak powiem, w społeczeństwo, w społeczność dookoła siebie. Ja ten film robię ogólnie, bo ja wiem, że w mojej widowni praktycznie każdy ma jakieś problemy, nie oszukujmy się. W sensie, nawet mimo, że praktycznie nikt o tym nie rozmawia otwarcie, poza może dwiema osobami, to dosyć się znam na ludziach, dosyć potrafię wykryć, kiedy ktoś ma problemy, zwłaszcza jeżeli są to dosyć poważne. W sensie nie jestem żadnym psychologiem ani nic. I dodatkowo moja widownia jest dosyć młoda, co nie? Więc to jest bardzo ważna informacja, którą chcę wam przekazać. A poza tym chcę sam dla siebie zrobić ten film też, żeby do mnie to dotarło, że nieważne jak trudna jest ta myśl do zaakceptowania, nie będę w stanie idealnie wpasować się w moje środowisko, ponieważ akurat tak niefortunnie trafiłem. Ja mam strasznie przejebany, że tak powiem, tutaj, no. Nie będę mówił tutaj zbyt dużo detali, ale mimo tego, że tutaj w mojej okolicy jest dosyć sporo osób i znam wiele osób, które są zupełnie inne, to dosłownie z nikim nie potrafię się dobrze porozumieć. I robię ten film, żeby sobie zdać sprawę oraz żeby wam to przekazać, jeżeli macie podobną sytuację. Domyślam się, że na pewno statystycznie chociaż jedna osoba, która to ogląda, ma taką sytuację, że to nie jest nic złego. Że fakt, że jedynymi prawdziwymi przyjaciółmi, nie znajomymi, bo znajomi to tam wiadomo, fajnie pomogą, ale to nie jest ktoś, komu można zawsze zaufać, na kogo można zawsze liczyć. Że jeżeli jedynymi przyjaciółmi w moim, tudzież w waszym życiu są osoby z internetu, których nigdy nie widzieliście twarzy, nie oznacza, że jest to coś złego. I w sumie, skoro już poruszyłem temat, że tak powiem, facjaty, wiele osób boi się pokazywać twarzy, wiele osób boi się siebie. Tak to powiem. Jest na Discordzie, nie powiem wprost kto, ale ta osoba na 100% wiem, że wie, że ja o niej konkretnie mówię. Jest taka osoba na moim Discordzie, mój dobry znajomy z internetu, który nawet nie pokazuje swojego głosu. Ja nie znam jego głosu, a jest jednym z moich przyjaciół tutaj internetowych. Jeżeli uważacie, że jesteście brzydcy, że wasz głos jest ohydny, że cokolwiek, kurwa, to przestańcie.
Jeżeli traficie na odpowiednie grono znajomych, nie będzie ich interesowało to, jeżeli jesteście faktycznie brzydcy, jeżeli wasz głos jest faktycznie trudny do zrozumienia albo słabo się go słucha. Ważne, że jesteście sobą. Ważne, że wyrażacie swoje poglądy. Ważne, że mówicie o rzeczach tak, jak chcecie je mówić. Też kwestia jest taka, że prawdopodobnie każdy z was zdaje sobie sprawę, że ocenia swój głos, całą swoją osobowość, całego siebie za nisko, ponieważ chcecie być kimś lepszym. I wiecie, że jesteście wobec siebie zbyt krytyczni, zdajecie sobie z tego sprawę, ale mimo wszystko to nie pomaga. Przez to wydaje wam się, że jest jeszcze gorzej. Zaufajcie mi, że jeżeli jesteście mądrzy, nie jesteście kurwa jebanymi pachołkami, nawet nie mądrzy, inteligentni. Ja jestem głupi jak but, ale jestem bardzo inteligentny. Jeżeli nie znacie różnicy, to wam tutaj wkleję jakieś bardzo szybkie wyjaśnienie, o co chodzi. Jeżeli potraficie rozmawiać, jeżeli się czymś interesujecie i osoby tam z internetu też się tym interesują, to ich nie będzie to obchodzić, że macie brzydki głos. Wiem, że ten film nie ma żadnej struktury, nie ma on też za bardzo sensu. W sensie, wiem, co chcę przekazać, ale mówię tak bez skryptu i to raczej nie ma za dużo sensu. Chcę po prostu każdej jednej osobie, która to ogląda, nawet jeżeli jest to nowa osoba, z którą nigdy słowa nie zamieniłem, niezależnie kim jesteś, chcę ci przekazać, że jesteś wartościowy. Fakt, że społeczeństwo, które dookoła ciebie, ta mała społeczność, powiedzmy tam, no w twojej okolicy cię nie akceptuje, nie oznacza, że nie jesteś wartościowym człowiekiem, bo jesteś. I mimo, że jest to wszystko dla mnie ciężkie, myślę, że dam radę. Dam radę słyszeć wszystkie krytyki przez osoby dookoła mnie z świata prawdziwego, przez osoby z rodziny. Przejdę przez to wszystko, ponieważ mam prawdziwych przyjaciół w internecie, którzy będą stali za mnie murem, a ja będę stał za nimi murem. I myślę, że to jest najważniejsze. Do zobaczenia za tydzień.